piętnastego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Rada Ministrów przyjęła dokument pod tytułem Odzyskać kontrolę, zapewnić bezpieczeństwo, kompleksowa i odpowiedzialna strategia migracyjna Polski na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące trzydziestego. Czy na pewno taka odpowiedzialna? No właśnie, takie pytania sobie zadają mieszkańcy Częstochowy, którzy w miniony czwartek zebrali się na Placu Biegańskiego w ramach protestu przeciwko paktowi migracyjnemu oraz Centrum Integracji Cudzoziemców w Częstochowie. Czy jest się czego obawiać? Czy może częstochowianie i Polacy przesadzają? Czy są jakieś plusy przyjmowania imigrantów? Na te pytania postaram się odpowiedzieć w tym materiale. Jarosław Kłak, zapraszam do oglądania. Imigranci w Polsce byli, są, no i jak wiemy, ma ich być coraz więcej. Zanim jednak zacznę mówić o negatywnych skutkach tego, no to spojrzałbym na ten temat z troszeczkę innej strony i postarałbym się przytoczyć kilka ciekawych, interesujących statystyk. Liczba cudzoziemców żyjących w Polsce w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku według Polskiego Instytutu Ekonomicznego wyniosła dwa i pół miliona. Według różnych raportów mają być to imigranci z ponad stu pięćdziesięciu krajów. Niemniej nie zmienia to faktu, że znaczną część tej liczby stanowią uchodźcy z Ukrainy. Z pewnością nie można ukryć tego, że imigranci, cudzoziemcy, którzy tutaj do nas, do Polski przyjeżdżają, są tanią siłą roboczą i pracują na stanowiskach, na których brakuje rąk do pracy i jest to podawane jako jeden z pozytywnych czynników, z pozytywnych skutków migracji i przyjmowania imigrantów. Poruszając ten aspekt, znów powołam się na raport wcześniej wspomniany Polskiego Instytutu Ekonomicznego, który wykazał, że co czwarte badane przedsiębiorstwo w Polsce zatrudnia cudzoziemców. siedemdziesiąt procent z nich miało to tłumaczyć niedoborem polskich pracowników na rynku pracy. No to też troszeczkę obrazuje, że jeszcze przed oficjalnym wdrożeniem tej nowej strategii migracyjnej ci cudzoziemcy już stanowią bardzo ważny tutaj element. Można nawet powiedzieć kolokwialnie, że łatają dziury na rynku pracy. Z drugiej strony tacy pracodawcy mogą mieć pewne obawy, czy na pewno będą to, będą to pracownicy długoterminowi, no bo przecież taki imigrant wyjedzie, a pracodawca nie będzie miał pracownika. Poruszając aspekt bezpieczeństwa, tutaj warto przytoczyć statystyki danych, według danych Eurostatu. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w Polsce odnotowano siedemnaście napaści na sto tysięcy mieszkańców, co stanowi jeden z najniższych wyników spośród krajów Unii Europejskiej. Mam zanotowaną taką tabelę. W przypadku zabójstw na sto tysięcy mieszkańców wymieniłem sobie tutaj trzy kraje. Jest to Polska, Francja, Belgia. W Polsce jest to zero przecinek siedem, we Francji jest to jeden przecinek osiem, w Belgii jest to jeden przecinek pięćdziesiąt pięć. Inne wykroczenia, tak, takie chociażby jak kradzieże, w Polsce kradzieże na sto tysięcy mieszkańców to równe dwieście sześćdziesiąt. W Belgii, dla porównania, liczba kradzieży wynosiła tysiąc dziewięćset czternaście. We Francji, co ciekawe, brak danych, tutaj nie podano w tej kwestii statystyk, być może dlatego, że we Francji nie da się tego zliczyć. Mówiąc tak pół żartem, pół serio. W Częstochowie ma powstać kolejne Centrum Integracji Cudzoziemców. Jest to pokłosie najnowszej strategii, najnowszej polityki migracyjnej Polski, według której w Polsce ma powstać czterdzieści dziewięć takich ośrodków. W województwie śląskim zostały do tego wytypowane trzy miasta. Będą to Katowice, będzie to Bielsko-Biała oraz Częstochowa. W tych miastach do marca w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku ma się przyjąć siedmiu tysięcy imigrantów. Co się mogliśmy dowiedzieć od radnej ze Wspólnie dla Częstochowy Krystyny Stefańskiej, która wysłała zapytanie do Urzędu Marszałkowskiego i takie informacje uzyskała, które potem opublikowała na swoich social mediach, na Facebooku. Temat imigrantów został również poruszony na ostatniej sesji Rady Miasta. Warto wspomnieć, że media przyjęły narrację, że mają to nie być tylko uchodźcy z Ukrainy, ale mają być to imigranci również z krajów nam bardziej odległych. Stąd też takie pytanie radnego Piotra Wrony na sesji, na ostatniej sesji Rady Miasta, które teraz odsłuchacie.
I ostatnie już pytanie, pani dyrektor. Wiemy, że w najbliższym czasie, w marcu, zostanie uruchomione Centrum Integracji Cudzoziemców. Przybędą do nas obcokrajowcy, yy, którzy tutaj w sumie niedaleko yy, będą miały, mieli obsługę. Czy państwo identyfikujecie, jako pani dyrektor, czy identyfikuje takie zagrożenia? No bo jeżeli to będą obcokrajowcy z, z krajów naprawdę yy, nam dalekich, czy państwo identyfikujecie zagrożenie, że w związku z tymi, z ich przybyciem mogą być choroby tropikalne, tak? Czy jest...
Panie radny, proszę nie powielać e, tych kłamstw, które się przewijają w mediach prawicowych.
Ale panie, panie przewodniczący, czy...
E, Rząd wielokrotnie dementował tego typu pogłoski, więc proszę o powagę, bo to jest troszeczkę już śmieszne to, co pan powtarza w tej chwili.
No ale... No, ja nie uważam tego za śmiesznego, wręcz przeciwnie.
Bardzo proszę o merytoryczne pytania.
Dbanie o życie i zdrowie mieszkańców jest nie
No i jak usłyszeliście, z tymi chorobami tropikalnymi zdaje się, że radny Piotr Wrona z Prawa i Sprawiedliwości z lekka zakpił. Natomiast Mogliśmy usłyszeć odpowiedź przewodniczącego Rady Miasta Łukasza Banasia z koalicji, żeby przestać siać dezinformację. O jakiej dezinformacji mowa? Mianowicie Łukasz Banaś w naszym programie Polityka na wylot, który miał miejsce kilka tygodni temu, w odpowiedzi na pytanie jednego z naszych widzów, który zadzwonił do naszego studia, Łukasz Banaś odpowiedział, że ten ośrodek będzie przyjmować uchodźców z Ukrainy, nie będzie dotyczyć uchodźców innych kultur, w tym z krajów muzułmańskich.
Znaczy tak, ja bym chciał uspokoić, oczywiście nie będę odpowiadał tutaj za, za decyzję rządu, bo, bo nie mam na to żadnego wpływu, natomiast do nas wpłynęły takie informacje o, o, o tych centrach i chciałbym uspokoić. Nie, nie będzie takiej sytuacji, że Polska będzie ściągać cudzoziemców, tych, o których tutaj wszyscy myślą, czyli, czyli z tych krajów muzułmańskich do, do Polski, do Częstochowy. Te centra będą obsługiwać Ukraińców, którzy u nas są i którzy u nas być może będą. Musimy się przygotować do tego, bo też nie wiemy, w jakim kierunku pójdzie wojna. I, i takie pytania też na sesji padały i odpowiedzi również padały. Te centra będą obsługiwać tych uchodźców, którzy, który, którzy są, a my jako kraj, który przyjął największą ilość Ukraińców, mamy, można powiedzieć, taką gwarancję, że, że pozostałych nie będziemy przyjmować, ani nie będziemy musieli. Także to, to są plotki oczywiście przez, przez opozycję gdzieś tam podżegane, że, że tutaj będziemy ściągać z krajów muzułmańskich i że u nas za chwilę będą jakieś się dziwne rzeczy działy. My takich informacji nie mamy.
O sprawę imigrantów na ostatniej sesji Rady Miasta zapytał się nasz redakcyjny kolega Kamil Bednarski, który porozmawiał z właśnie wcześniej wspomnianą Krystyną Stefańską z Komitetu Wspólnie dla Częstochowy. Porozmawiał również z Michałem Lewandowskim z Lewicy oraz Arturem Warzechą z Prawa i Sprawiedliwości. To wszystko składa się na to, że możemy wywnioskować, że w kuluarach panuje pewna dezinformacja w tym temacie. Nie wiemy, na czym stoimy, nie wiemy, jakie będą założenia Częstochowskiego Centrum Integracji Cudzoziemców. Warto podkreślić, że takie centrum będzie drugim takim ośrodkiem w naszym mieście. Jedno już działa, jest ono zlokalizowane przy ulicy Kazimierza Pułaskiego dwadzieścia jeden i jest ono prowadzone przez Fundację ADRA, która na swojej stronie internetowej, na stronie internetowej tego centrum chwali się takimi statystykami. Godziny lektorów z języka polskiego równe jedenaście tysięcy czterysta dwadzieścia sześć. Osoby, które otrzymały wsparcie psychologiczne, to jest liczba trzystu osób. Wydane paczki żywnościowe i rzeczowe, jest to liczba dwieście dwadzieścia dziewięć takich paczek. Informacje o Centrum Integracji dla Cudzoziemców w Częstochowie coraz bardziej nurtują mieszkańców naszego miasta, którzy zebrali się na placu Biegańskiego. Całkiem spora moim zdaniem grupa mieszkańców. Całe zgromadzenie prowadził Tomasz Grzegorz Stala z Alternatywy dla Częstochowy. No i po zakończeniu tego zgromadzenia udało nam się porozmawiać, porozmawiałem z Tomaszem Grzegorzem Stalą na temat tego zgromadzenia, na temat tego protestu. Posłuchajcie tej rozmowy. Jest z nami także Tomasz Grzegorz Stala, który w zeszłorocznych wyborach na prezydenta Częstochowy startował. Panie Tomaszu, ja mam do pana pytanie, w jakim celu się tutaj dzisiaj wszyscy zebrali częstochowianie?
Bardzo przede wszystkim dzień dobry, witam widzów Na Wylot, które też zdarza mi się obejrzeć ze względu na ciekawy, ciekawy content, który jest produkowany i nie taki y, zależny politycznie jak w innych mediach. Y, dzisiejsze spotkanie, dzisiejsza pikieta y, odbyła się ze względu na to, że w Częstochowie powstaje, powodem naszego spotkania jest, był fakt, że powstaje Centrum Integracji Cudzoziemców. Jest to taka taki podmiot finansowany przez Unię Europejską, organizowany przez województwo, Urząd Marszałkowski Województwa Śląskiego, a y, organizowany przez urzędy, urzędy pracy. Jest to takie miejsce, w którym będzie pracowało kilku urzędników, którzy będą cywilizować uchodźców, y, którzy przybędą do nas tutaj w ramach paktu migracyjnego.
To dzisiejsze tutaj zgromadzenie, zapytaliśmy dwie osoby, które w nim brały udział. Jedna z nich powiedziała, że było zbyt mało osób, druga powiedziała, że frekwencja była całkiem niezła, zważając na pogodę. Jak pan ocenia to dzisiejsze zgromadzenie? Czy może to takie być przesłanie, że częstochowianie jednak się stawiają temu centrum?
No ja mam ten, ja mam ten spory realizm, że brałem udział w wielu manifestacjach i pikietach w Częstochowie, gdzie od dwóch do w górę osób. I tutaj naprawdę frekwencja zaskoczyła pozytywnie, biorąc pod uwagę krótki czas organizacji, ale też ważność tematu, nie? No bo jednak, jednak robienie takiego centrum integracji przy szkole średniej jest średnim pomysłem według mnie.
Będziecie jeszcze jakieś działania w najbliższym czasie w tym temacie podejmować?
Tak, jako asystent Grzegorza Płaczka, posła i europosła Marcina Sypniewskiego, skierujemy kilka pism do tego, aby wyjaśnić kwestie finansowania, kwestie lokowania tutaj tych uchodźców, aby częstochowianie <clears throat> mieli pełną wiedzę i świadomość, jak wygląda procedura i gdzie oni będą ulokowani tutaj.
Jakieś przesłanie do rządzących krajem oraz do rządzących miastem?
No, to przesłanie jest takie, że już mleko się rozlało. De facto wszystkiemu winny jest y, traktat lizboński, który, przez którego podpisanie straciliśmy możliwość y, powiedzenia nie. Więc musimy przyjąć to, co daje nam Unia Europejska. Y, do rządzących, no co, no, naród was w końcu rozliczy i tyle.
W trakcie protestu porozmawialiśmy również z jednym z jego uczestników, młodym przedstawicielem Młodzi dla Wolności Częstochowa, Tymoteuszem Kłuskiem, który odpowiedział na kilka naszych pytań. Jest z nami przedstawiciel Młodych dla Wolności Częstochowa, Tymoteusz Kłusek, który był uczestnikiem dzisiejszego manifestu na Placu Biegańskiego. Powiedz mi, Tymek, dlaczego protestujecie, czego tak naprawdę się obawiacie? Takie pytanie można wam zadać.
No, przede wszystkim witam serdecznie. No i zacznijmy od tego, że zależy nam na, na bezpiecznej Polsce, ale przede wszystkim bezpiecznej Częstochowie, bo to stąd jesteśmy, a Częstochowę pakt, pakt migracyjny dotyczy w szczególności, no bo, no bo to w Częstochowie ma, ma, ma powstać jedno z planowanych czterdziestu dziewięciu centrów dla integracji cudzoziemców. No i to jest przyklepywane to jakby poza głosem, poza głosem mieszkańców Częstochowy, bez ich wiedzy, bez żadnego referendum. No, no więc trzeba się temu sprzeciwiać, trzeba wychodzić na, na ulicę, protestować i nagłaśniać to.
Mówiliście tutaj dzisiaj, wszyscy protestujący w trakcie tego manifestu, obawialiście się tych imigrantów, czy to właśnie ludności z krajów wyznań arabskiego i tak dalej, i tak dalej. Łukasz Banaś w naszym studiu powiedział, że ma być to centrum przeznaczone dla Ukraińców. Kupujesz to?
Nie, absolutnie tego nie kupuję. Łukasz Banaś jest z Platformy o, Obywatelskiej, partii, która no, w kłamstwach jest bardzo dobrze obcykana i w odpowiedziach wymijających. I absolutnie nie wierzę, że trzy lata po wybuchu wojny nagle by miało powsta- nagle by miały w Polsce powstawać jakiekolwiek centra dla integracji Ukraińców, którzy jak się mieli w Polsce zintegrować, to się już zintegrowali, a to, co teraz tu, tu powstaje, to centrum, to jest związane z paktem migracyjnym, czyli z przerzucaniem do Polski migrantów, których nie chce Zachód.
Jeszcze chciałem cię zapytać, czy ta liczba osób, które się tutaj dzisiaj pojawiły, Może pokazywać, że częstochowianie się obawiają, czy, czy oczekiwałeś, że będzie tutaj zdecydowanie więcej ludzi?
Moim zdaniem liczba ludzi absolutnie jest zadowalająca, patrząc na to, że jest dzień tygodnia, jest zima, no, a mimo to dużo ludzi to we wszystkich grupach wie, wiekowych się zgromadziło, także to daje nadzieję, że jest mobilizacja w narodzie i no, pozostaje wiedzieć, że jak się odpowiednio będziemy wszędzie mobilizowali, to, to, to powstrzymamy w Polsce to, co już niszczy Europę Zachodnią, czyli niekontrolowaną masową migrację.
Jeszcze chciałem cię, ciebie zapytać, ostatnie pytanie. Jakie myślisz, jakie będziecie podejmować, mieszkańcy mogą podejmować działania w najbliższym czasie, żeby, czy chcecie zapobiec temu, żeby te drugie centrum o pomocy uchodźcom i imigrantom tutaj w Częstochowie powstało, bo przypomnijmy, że jedno takie już w Częstochowie jest.
Przede wszystkim trzeba to nagłaśniać, ponieważ wiele ludzi może w ogóle nie, nie wiedzieć, że, że, że takie plany są, ponieważ media głównego nurtu w tym temacie milczą, także, yy, także trzeba ba, yy, udostępniać te, te, te informacje choćby w mediach spo, społecznościowych i nagłaśniać takie protesty jak tutaj.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Jak mogliście usłyszeć, nasz rozmówca nie kupuje słów Łukasza Banasia o tym, że będzie to ośrodek przeznaczony dla uchodźców, dla samych uchodźców z Ukrainy. Czy tak będzie? Nie moją rolą jest to oceniać. Dla zachowania pewnego kontrastu chciałem przeprowadzić rozmowę z młodym przedstawicielem nowej generacji Częstochowa, która popiera środowiska koalicyjne, natomiast niestety otrzymałem odpowiedź, że nowa generacja oficjalnie wywiadów nie udziela. Na sam koniec rodzi mi się pytanie, dlaczego została wyznaczona do tego Częstochowa. Częstochowa, która już jeden taki ośrodek dla cudzoziemców posiada. Częstochowa, która, jak wszyscy dobrze wiedzą, jest duchową stolicą Polski, jest tutaj symbolem religii chrześcijańskiej w Polsce. Jak możecie wnioskować z tego odcinka, temat imigrantów jest tematem bardzo szerokim i jest tematem bardzo kontrowersyjnym. Czy Częstochowa powinna przyjmować imigrantów z odmiennych kultur? Ja na to pytanie nie odpowiem. Moją rolą jest przekazywanie Wam informacji, natomiast na to pytanie możecie odpowiedzieć Wy w sekcji komentarzy, do czego gorąco zapraszam, do merytorycznego wypowiadania się, do prowadzenia merytorycznej dyskusji w sekcji komentarzy. Jeśli podoba Wam się ten materiał, zapraszam Was gorąco do polubienia odcinka, ale także do zasubskrybowania naszego kanału. Chciałem również podziękować bardzo serdecznie naszym sponsorom, a na sam koniec zapraszam Was na nasze media społecznościowe, w tym na TikToka, na którym pojawiają się niektóre materiały, które nie ujrzą światła dziennego w innych, innych mediach społecznościowych. Także również do tego Was gorąco zapraszam. Materiał przygotował dla Was Jarosław Kłak. Dziękuję bardzo za oglądanie.